Nie gadaj.
Loser.
Nie mów tak. Jak tak będziesz mówił, to on przyjdzie po ciebie.
Nie.
Widzowie, to jest ten straszny pan, co was stracił w dzieciństwie.
Siema.
Wystraszyłem się ciebie. Okej, nie.
<laughs> Bo co ma płaską mor...
Kiblu byłem. Macie klucz?
Mamy. O.
Gdzie on jest?
Idę do windy.
U, ja się przestraszyłem tej mordy! Tego, e, tego boyfrienda.
Tak, również.
Jezu, w dupy się pojawiłeś.
Ja bym tylko schodów.
Ej, a gdzie jest mimik? Tamten Pablo.
No poświęcił się.
Ty, czy on umarł? Błagam, powiedz, że nie.
Weźcie, szukacie Pablo.
O, tu jest!
On nikt nie
Pablo! Pablo!
Pablo Escobaro.
Żyjesz. Kurde.
On tu idzie.
Proszę, nie.
Nie rób tak. On tu jest?
Horror zaczęli się bać. Z tego co widziałem, to poszedł tam. To wygodnie. Tabie.
Pytanie, gdzie jest reszta?
Ja idę do drugiego.
Na górę poszła, na górę
Zamykam drzwi.
Cześć.
poszła.
Gdzie jesteście?
E, mywal.
Na górze.
Kurde.
Ej, ej, ale fajny punkt widokowy.
Tam obok krzesła.
Co jest?
Tam obok krzesła.
A.
Sracz ładny.
On tam jest?
Lepszy niż w szkole.
A ktoś umarł?
Ej, no właśnie.
Chodź.
Nie wiem, chyba nie.
Dosłownie jest lepszy niż w szkole.
Kto umarł, niech powie.
O, ja znam to miejsce.
Wszyscy żyją.
A jakby co, to mnie tu nie ma.
Jestem.
Okej. I byś to chyba przeżył, jakby tu
O, tu idzie, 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 idzie!
Idę się kąpać.
Idę się kąpać z sobą.
Ej, modlić się, że przeżyje.
O Jezu. Pablo, Pablo.
Jak on to przeżył?
Jak on to przeżył?
W kiblu jest.
Jo!
Okej. Idę, idę do ciebie.
To jest O P, bo on ci tu nie widzi.
Siema.
Jesteś fantomem dla niego wtedy.
Ej, znaleźliście, znaleźliście klucz?
Nie.
Nie.
Jaki klucz?
Ej, mi tu wygodnie.
No to siedź tam.
Au.
Nikt ci nie zakazuje.
Na podłodze może leży.
No nie patrzcie jak sram.
Ja pierdolę.
Daj się kąpiel, nie sra.
Family friendly.
No będzie sra kąpiel.
Godzinny odcinek jak, jak Kuba.
U mnie na kąpiel takie.
Ej, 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 pamiętaj, tutaj, ty nagrasz na YouTube'a i tu jest krew, pamiętaj.
O. A się kąpa. Nie, pierdziel.
To jest ketchup.
Dobra, no to nie zwracam uwagi.
<laughs>
Pablo się mył. Pablo się tu mył.
Dobra, tu dziewczyna
Prawda, Pablo?
Nie ja.
miała okres i się ten.
To nie ja.
No właśnie. On, nie, Pablo miał okres, po prostu.
To.
Jezu, biedny Pablo, czemu wszystko na niego?
Mm.
Za
To była Maja.
Wszystko on robi to.
dużo pryszczy wycisnął.
Ja nic nie robię.
Dobra, żartowaliśmy tylko, nie obraża się.
On tu idzie, on tu idzie. Ja idę do stracza.
Bo w mojej ulubionej miejscówki.
Mnie tu nie ma.
Może w straczu drugim jest.
Mnie tu nie ma.
Nie, bo nie da się do nich dostać.
Ej, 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 jak ja tutaj ej, wejdę, to...
A jak ty się tam dostałeś?
Jak ja tutaj wejdę, to ut, utknę, jak tam wejdę.
A tamten jak?
No to no nie wchodź. Chyba że tam jest bariera jakaś, to nie da się wejść. Nie wiem.
Bariera.
To dobrze, przemyślane.
Siemanero.
A szkoda.
Subskrybujcie.
Ej, w...
Może w tym będzie.
Morda.
Pa.
Ta, ta morda. Widzisz mordę mającą.
O, nie.
Ej, ktoś znalazł w końcu ten klucz?
Nie ma kluczu. Nie.
Nie.
Może pod wanną, właśnie.
Bo z mojej miejscówy.
Patrzcie, sprawdzaj.
Psik!
Ej, trudno powiedzieć, co to jest. Ja nie mogę. Mam. Wiecie, co było?
Gdzie?
Gdzie?
Tutaj na tej zakrętce.
No nie mów.
Aha.
No serio.
Dobra, dawajcie, lecimy.
Ja to znalazłem.
Proszę, proszę nie kuchnia, proszę nie kuchnia.
Tu.
O, tak.
A tutaj potwór lubi wchodzić.
Mm.
Nad kocha.
No, no, rel. Kubelos, ty jesteś już zmęczony, nie?
Mnie tu nie ma, daj tam.
Masz?
O, znalazł. Tak, znalazł już.
Okej. Idziemy na dół.
Ghostbusters!
Czekaj, może tu.
Ej, wiecie, gdzie on jest? On chyba na dole jest. On za tu będzie wchodził.
Weź ktoś to otwórz, bo ja nie mogę.
A, on tam na dole chodzi.
Idę. Co?
Te, te drzwi, ja nie mogę otwierać jakoś.
Nie, nie da się. Może tak?
A, to chodź, idziemy.
Nie ma?
Czyli dół, albo piwnica.
Dół.
No, on dół jak nic. Ale na pewno nie piwnica.
Dwie pary drzwi są jeszcze w piwnicy.
Gdzie on pobiegł?
W stronę moją.
To jest debil.
Czyli dokładnie, dokładnie w którą schodziliśmy.
To jest najgorsze miejsce.
Nie ma tam.
Nie?
Nie ma. Nie ma.
Właśnie.
Gdzie? O.
Kiblu pewnie.
Gdzie on powias?
Dobrze.
Jezus Maria, ale ty creepy wyglądasz.
Zadałem się na Halloween.
Ja tu wbijam. Ej, otworzyliście jakieś drzwi?
Już szykuję się na Halloween.
Co?
Otworzyliście jakieś drzwi?
Ja nie wiem, ja byłem z tobą, a tam ci nie wiem co zrobili.
Ja nie wiem.
Chodźcie tutaj.
Szykuję się na Halloween, okej? To już.
Jak się przebierzesz za K-popy, to, to się zesram.
U.
O, mam.
A nie chodzi o srać, tylko się się przestraszyć.
Wiecie, co było najgorsze? Ja byłem sam, sam w tym pokoju, w tym kiblu i ja nagle słyszę taki...
On jest gdzieś tu blisko.
Jest tam!
O, to najlepsze miejsce.
O nie.
Moje ulubione.
Nie lubię.
Ja lubię.
Wiesz czego ja nie lubię? Tego momentu tutaj. Patrz tego.
No, tutaj się trudno przed tym obronić, tak szczerze.
Po prostu gasi światło, ale mało.
Wyłącz latarkę!
Tylko gdzie jest reszta?
Ta.
O nie, on przychodzi!
Ta.
No debilu! Ty debilu!
<laughs> Zmy...
Wow, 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 widzu. Zanim yy, będziesz oglądać dalej ten film, zasubskrybuj ten kanał po lepsze filmy. Ja zaraz odpalę Supersonika.
Zmywarka pewnie będzie.
Się wkur...
Klucz mam!
O.
Ma... Nie tu, debilu!
Chodź, nie tu. Chodź.
No. Tu trzeba się chować.
Chodź, chodź tam.
Zaraz, trzeba się chować. Już chyba.
Nie.
Będzie po prostu znowu.
Właśnie, oni pewnie się trzymają za rączki.
Zostaliśmy sami, ja tylko ja za blisko. Ja widzę jego oczy.
Humus. Hashtag tego odcinka.
Okej, szukamy teraz klucza.
Pierwszy hashtag tego odcinka to jest hashtag do du...
Aż tak kuchnia.
No dobra, hashtag kuchnia, nie?
Znalazłem.
Hashtag kuchnia.
Chodźcie.
I wyręczajcie swoją mamę w kuchni i gotujcie za mamę czasami.
To musi być kuchnia. Kubelos, Kubelos, Jezu.
No właśnie.
O, uff.
Uff, clear, clear.
Młody.
Ale i tak będziemy musieli tam kiedyś wejść, nie?
No wiem.
Słuchajcie mnie, ja idę na zywy. Weźcie mnie, brońcie.
Ale nie, musisz się schować w takim miejscu, gdzie cię po... Nie, chodź na chwilę, gdzie... Ja cię wiem, gdzie możesz się schować. Nie.
A to jest dobre miejsce.
Ale wie, ale nie, on zginie. I tak ci siak.
Ej, to ma zapaloną latarkę? Nie. To jest ciemne miejsce.
Nie.
Nie.
Ale to musimy go bronić, jeśli potwór...
No tu.
Nie, nie stoimy tutaj, tylko gdzieś indziej. Żeby, żeby go nie zabić.
Ale tutaj jest bezpiecznie.
No nie jest właśnie. Bo on mnie kilka razy zabił tutaj.
Tu jest bezpiecznie. Nie. Bo ja go zapro- zaprowadzałem.
A mnie tak.
Ja go zaprowadzałem.
Aha. O nie.
Nie, tu nie ma.
Ja wezmę go na siebie, jeśli on będzie na niego iść. No chodźmy.
A co z nim?
No on się jakoś się obudzi, to ten. Otworzymy pierwsze drzwi.
Ja czekam na niego.
Dobra, to my otworzymy drzwi jakieś.
Ali.
Co? Nora jakby co? Ale co?
Ja się wystraszyć.
Dobra, otwieramy drzwi, stary.
Ja czekam.
Ale jestem młody.
A gdzie Pablo?
Nie wiem, on się zawsze gubi.
Na górze.
Gubię się.
Otworzyłeś?
Jest kibel. Tak.
Zgaście!
Idę srać.
Wróciłeś, let's go.
Idę srać.
On jest blisko.
Może w kiblu będzie teraz.
Mam.
W kiblu było.
O, macie.
Mam.
Nie.
Wiecie co?
On jest blisko.
Musi być.
Gargulec idzie.
Nie sądzę.
Wiecie co teraz musi być?
Kremlin, ja go,
Jeszcze nie.
Musi...
O kurde, on tu stoi!
ja go gremlinem na.
No kurde, on tu stoi!
To jest... U mnie też.
Umyj zęby, co?
Do kogo mówisz?
O, to jest. To jest corrupted wersja, okej, nie czepiaj się.
Do niego, bo on ma czerwone zęby. On nie myje zębów, dlatego krwią ma zalane.
A ty jesteś niebieski.
Co jest z nim?
No ty geju, nie idź tam!
Nie, nic.
Opie, mój to niebieski jeż, który nie powinien istnieć.
Ale jesteście w dupie.
Mój to niebieski jeż, który nie powinien istnieć.
Świeciłem. Zaświeciłem na śmiecia.
Co?
Nie widziałem ani razu w prawdziwym życiu niebieskiego jeża.
Dobra. Dobra, ja, ja bym się mniej bał niebieskiego jeża niż twojej mamy. Jakby co?
Pocieszę cię, mama to słyszała. Bo jeżeli gram tak głośno, to mama słyszy.
Pocieszę cię, jestem twoim tatą.
Pocieszysz się, zaraz dostaniesz opierdziel od moich rodziców.
Tam, on jest tam?
Idziemy.
Ob obydwoje są.
Debilu, nie! Tam jest.
Ja, ja ze wszystkich tobie najbardziej ufam.
Na górę.
Ja tobie najbardziej ufam, Kwiat.
Piwnica. Piwnica.
Dlaczego, dlaczego Kwiatiksowi ufasz najbardziej, a nie mi?
Bo ty ciągle nas zostawiałeś.
Aj. A ja jestem speedrunnerem.
A gdzie...
O, tu idzie.
A gdzie tamten jest?
Ja się znam z tobą dłużej. Jakbyś nie wiedział.
W Wanterka znam. To jest wanterek, jak się nie mylę. Kwiatek to wanterek.
Tak.
No to wanterka znam dłużej.
No. Kurw.
Hmm.
No Jezu.
Hmm.
Dobra, ale ja jestem Simba. Dobra, a sprawdzaliście dół tam? A.
Znalazłem.
O, najlepszy spot do kampienia.
O nie, to.
Najlepszy spot do kampienia. I też naj- najtrudniejszy klucz do znalezienia.
Nienawidzę tego.
Uuu, uczniowie.
Nawet pod ławką może być.
Ja idę grać w Fortnite. Idę grać w... Mama, idę grać w Fortnite.
Nie, żadnego Fortnite. Tylko tam jaka jest.
Fortnite to zło. Tylko family friendly content.
Znalazłem.
Dobra.
Znalazłem.
Tak znalazłeś, słyszałem.
Ale ten.
On tam jest. Tam jest.
O kurde.
Fortnite teraz robił najgorszy update na świecie.
Kurwa, mnie goni.
Co powiedziałeś?
Dobra.
I co?
Bierz się, baba. Idzie na górę chyba.
Co mówiłeś?
Nie, pomocy!
Jest na górze. Uciekaj!
E, co się stało?
Nie wiem, żyjesz?
Żyję, ale a czemu? Ja, spadłbym do Infinity Castle, jakbym nie żył.
To? Chodź, idziemy.
Kurde, bo on niego słyszę. On tu idzie! Kurde.
Nie no.
A ja nie zmienię swoich butów.
Kuchnia. Ma... Teraz mamy kuchnię.
Nie, ja tam nie znam.
O. Jest.
Miłej zabawy życzę.
Chodź, chodź tu, chodź tu, chodź.
Idziesz.
Chodź.
Gnoju, idziesz, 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 idziesz.
Chodź. Chodź.
Gdzie tu nie ma?
Musisz.
Widać twój nick nadal.
No to spierdzielam.
Ja nie widzę.
Aleluja.
Okej, to Skelly idzie z nami, chodź Skelly.
Chodźcie, idziemy.
Ale gdzie?
Okej, narka. Do kuchni.
Kuchnia.
Otwarte. O kur...
Chodź.
A to ja idę z wami.
To jest taki hardcore.
I stópki.
Komu?
Tym bardziej znalezienie tego tutaj. Nie!
O nie.
Nie!
Zgasi światła! Zgaście!
Otwieram! Ej, ja nie mam pojęcia, gdzie możemy się...
Dzieje? Dzieje.
Ej, teraz nie za bardzo wiem, gdzie możemy uciekać.
Ej, gdzie jesteście?
Bo wszędzie jest niebezpiecznie.
Nie skacz tu, skacz tu. Gdzie tu?
Te talerze są dosłownie koło nas.
Mhm.
Ej, gdzie jesteście?
Ja wiedziałem, że...
Kuber, kurwa, o Jezu.
Ej, dobrze, ja, że ja tutaj wróciłem. Ale jumpscare, ale jumpscare, ale jumpscare, mordo.
Ale dobrze, ale dobrze.
Ale zabawa. A znaleźliście klucz?
Właśnie dlatego lubię... Tak, znalazłem.
Co robią te talerze?
Co?
Chodźcie.
No, zwalili je, tak jak Fagata.
Ale czemu ten talerz musiał być obok nas?
A nie, sorry, nie Fagata, yy, ta.
No już wróciłem.
Yy, Magda Gessler.
O! Chciałem się zapytać, nie Pablo.
Oto na górze.
Okej, jakie pokoje nam jeszcze zostały?
Nie wiem.
Widzę, gram...
Piwnica.
Na górze jest.
Widzę Gremlina.
Patrzcie do naszego giata.
Chodźcie, piwnica.
Nie, piwnicę już otworzyliśmy.
Dwa są
Ale
Nie, jeszcze
do
cała.
jest ostatni pokój.
interakcji.
Ale jeszcze są pokoje na górze.
Ostatni.
Są jeszcze?
I są dwa na dole.
No.
Idzie, są mówię jeszcze jedno wyjściowe.
Piwnica jest zawsze jako ostatnia. Uuu!
No rel. Tam nie przypadkiem jest coś takiego, że jeśli za dużo razy klikniesz w ten przycisk, to nie przypadkiem zaczyna alarm grać?
Dobra, nie ma. Idziemy.
Nie klikaj! Bo jeśli jakiś alarm zrobisz?
Bo nieprawda.
Co wy robicie?
To są i- i- dwa, dwie drzwi. Dwa drzwi. Dwójka drzwi. Jeszcze, jeszcze jedno wyjściowe.
Daj tą windę, a nie. Szybko.
Nie.
Nie widzę go.
Gówno nie próbujesz tym gównem.
Dobra, chodźcie.
Okej.
Gdzie my mamy jeszcze na górze?
No na pewno.
Chyba tak.
Nie ma.
Dawaj.
Gdzieś się...
Chodźcie. Czekaj na innych.
Okej.
Co?
O!
Mmm, siak.
Dobra, idę do windy.
Sorry, muszę to zrobić, muszę to zrobić.
Ale co?
Boję się.
Fajnie. Ja uwielbiam ten horror. Ja uwielbiam grać.
O tak, pamiętam. Pamię wiem, co jeszcze.
Co?
Ej.
O.
Nie to.
Muszę kończyć.
Szko... Klasa
Kto?
Więc już znika.
najgorsza.
Już za, już za długo byłem na ziemi, to muszę zniknąć.
Nie najgorsza. Chodźcie.
Nie.
Dopiero, dopiero jutro mogę.
Otwieram, otwieram.
Otworzyłem! Nie, najgorszy pokój.
O Jezu.
To jest najgorszy pokój.
Nienawidzę.
Ja też nienawidzę, ja tu tyle razy zginąłem.
Ej, Kubelco! Kubelson opuścił.
Wiem, niestety.
Dobra, jedę się chować.
Nie wiem, gdzie ja mam się tu chować.
Kto, kto puścił?
Tutaj się nie opłaca.
No.
Kubelos.
No dzień dobry.
Tutaj się nie opłaca, bo tu i tak zginiesz. Ta, przy tablicy nie opłaca się, bo zginiesz. Tu wszędzie giniesz.
Ej, ku, Kubelsa akurat zawsze wychodzi, zawsze.
No. Kurde, kto to walnął? Debile.
On.
Włącz się.
Ale wiecie, że i tak możemy zginąć? To jest najniebezpieczniejsze miejsce. Mógł wyjść jeszcze?
Ale wiesz, że od pełna się dostawało ten klucz?
Kurde.
Trzeba było w niego... Nie, zgaś! Zgaś.
To. Ja mam wyłączone.
Nie wiem.
Ja mam też wyłączony. Ty pewnie włączyłeś.
Ale on jest brzydki. I takie aaa i zaczyna nas gonić.
Wiem. No, łocie, ku...
Okej, gdzie stąd widzę.
No, ale będę miał do blurowania.
Okej, już.
Chińczyk!
Clear.
Chińczyk, Chińczyk. Ej, bo jeszcze... Ja nie mogę wyjść! O, wyszłem.
Znalazłeś?
To przypadkiem... O, klucz.
Gdzie?
Gdzie, gdzie Pablo?
Tu. Nie mogę go podnieść. Od drugiej strony trzeba.
O, faktycznie.
Gdzie?
Nie, ja już podniosłem go to po prostu.
W kiblu.
Kiblu, ty!
Siema.
Co ty zrobisz w kiblu?
Bo może lubi.
Znowu strałeś, przyznaj się.
Wstałem.
No, wiedziałem.
Tak.
Otworzyłem!
Ale do umywalki.
O, kuchnia. To coś fajne. Kuchnia
O.
No, najlepsze miejsce.
dla autystów.
Wiedziałem! Tutaj jest!
Gdzie? A tu.
Dobra, ja się tam
Zmywar.
Okej, wziąłem.
żygał.
I nie wiem teraz. Sprawdźmy jeszcze górę.
Góra to już jest totalnie clear.
Nie, ja jeszcze bym sprawdził.
Nie. Tutaj. Góra wszystko.
No mówiłem.
Na dół. Piwnica.
Jeszcze dół sprawdzić i... Ej, on tu za mną!
O, to on tam jest. O kurde.
Się schował. Pytanie, gdzie on pójdzie. To mu strzeli do głowy. No.
Ale musimy na innych czekać.
Mi kurde ciorka przychodzi, naprawdę. Pamiętajcie, subskrybujcie kanał.
Kremlin.
Ej, sprawdziliście dół jeszcze?
Piwnica. Piwnica.
Piwnica.
Are you sure about that?
No.
Najgorzej, jeśli ten film trwa godzinę.
Czekaj, czekaj. A ten, Pablo, Pablo!
A gdzie on jest?
Pablo niech chce będzie żył. Nie będzie.
Czy on przeżyje i tak czy siak.
Pablo, chodź.
No, czyli wiecie co.
Teraz będzie najgorzej, bo on będzie nas łatwiej widział. Tak, otworzyłem.
No nie.
Tutaj wszystko hasuje.
Trzeba coś było zrobić. Jeszcze.
Znalazł klucz. Klucz. To, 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 to. Pa, klucz, taki wielki. Mam klucz wielki.
Najgorsze.
Nie!
Chodź!
Proszę.
Proszę cię, żeby to zadziałało.
Przepraszam. Przepraszam was wszystkich, ale odjeżdżam bez was.
Nie.
Nie, co?
Czekaj. O, tak.
No on je... On jest zdrajca! On odjechał bez nas. Wiecie co? Wkurzyłem się.
Odjechał bez nas?
Tak. Wkurzyłem się.
Może jeszcze odjedziemy.
Dark Power.
Dawajcie, chodźcie. Chodźcie szybko.
To jest nas.
Chyba przegraliśmy.
Spróbujemy.
On został bez...
Odjechał.
Nie.
Nie!
No i odcinek możecie walić.
No co za zdrajca. Poczekajcie, może jeszcze się coś da zrobić.
Nie da się.
Ej, może dołem, może dołem jeszcze.
Ej, no dołem!
Bo dół jeszcze jest opcja.
Nie. Od, zamknięte.
Nie ma. No, ale lipa.
Góra. Opcja.
Nie. Nie.
Jeszcze ta muzyka.
Ja go zaraz... Wiecie co ja mu dam? Kika.
Nie.
Ten,
Przegraliśmy.
ten odcinek może się pierdolić.
Ej, a można może wyjść z tego budynku? Nie.
Dupa, wiecie co ja bym zrobił? Ja mu ja dać mu kika?
On nadal jest.
Wiem, mogę mu dać.
Gdzie jesteście?
Pablo zdrajca.
Na górze.
O nie.
Widzowie, to koniec odcinka. Do zobaczenia.
Nie, ale bad ending.
Bad ending najgorszy.
Nie. No,
Myślałem, że wygramy. Jesteś gotowy, ile trwa film?
no bo to jest debil.
Jesteś gotowy, ile...
Dlatego mówiłem, dlatego mówiłem, żeby czekać na niego, żeby nas nie zdradził, żeby był z nami. Żeby był z nami.
Gówno ja nie mówiłeś tak.
Mówiłem, żeby, żeśmy na niego czekali, ale nie tą resztę. Ale pa patrz, jakbyśmy na niego czekali, no to by nie mógł uciec. O to chodź teraz.
O nie, wiecie ile to gra... Wiecie ile to trwa? Jeśli połączymy nasze filmy, to wiesz ile będzie trwało?
Długo.
Dwie godziny.
No ja. Nie, ale lipa.
Zmontuję to.
On, on nas zdra...
Teraz.
Nie, dobra, widzowie, wiecie co, to jest totalnie.
Biorę tą siekierę i rozwalam.
Nie bądźcie takimi Polakami przez dużo. Żegnam was.